Bitcoin to kryptowaluta, która budzi olbrzymie emocje. Dodatkowo zmienność powoduje, że nie brakuje na niej amatorów inwestycyjnych wrażeń. Jest duża grupa osób, które po prostu chce zarobić i to nie tylko na wzrostach tej kryptowaluty, ale również na tym, że ta kryptowaluta może przestać istnieć, spadnie do zera, ale nie zajmiemy się tutaj tym, czy rzeczywiście Bitcoin jest wartościowy, czy jest bezwartościowy, ale spróbujemy wykres Bitcoina i Bitcoina ująć w algorytmiczny sposób, czyli czy da się najpopularniejszą kryptowalutę okiełznać za pomocą algorytmów? O tym w kolejnej lekcji handlu algorytmicznego Ekspert Exerii.
Dzień dobry, nazywam się Błażej Nowakowski i jestem ekspertem Exerii, platformy do handlu algorytmicznego. Witam serdecznie w kolejnym naszym odcinku o algorytmach i robotach inwestycyjnych. W pierwszych dwóch częściach naszego cyklu opowiedzieliśmy, że algorytm to zbiór instrukcji, który dokładnie mówi inwestorowi, kiedy kupić, a kiedy sprzedać instrumenty finansowe oraz pokazaliśmy, jak w prosty sposób zbudować i przetestować swój algorytm. Pokazaliśmy, że budowanie algorytmów może być tak samo intuicyjne jak korzystanie ze wskaźników. Nasze sygnały uzyskaliśmy dzięki prostym funkcjom, które sprawdzały, czy podane dwie serie danych się krzyżują lub sprawdzały, która seria jest wyżej lub niżej. Sygnały mogliśmy ze sobą łączyć i potwierdzać, a uruchomiony potem algorytm kontrolowaliśmy z komputera i z telefonu. Dzisiaj przyjrzymy się, jak testować nasz algorytm i na co zwrócić uwagę, analizując jego wyniki. Przy okazji obejrzymy sobie Bitcoina i odpowiemy na pytanie, jaki algorytm warto na nim uruchomić. Bitcoin to bardzo młody rynek, jednak ze względu na swoje rewolucyjne hasła i zastosowania przyciąga dzisiaj miliony zainteresowanych. Oglądając historię notowań, nasz wzrok od razu przyciągnie niespotykany rajd cen w roku 2017. Cena poszła wtedy w górę od 700 do 20 tysięcy dolarów. Hossa na Bitcoinie zakończyła się krachem i przeceną o 80%. Od tego czasu Bitcoin odbudowuje zaufanie wśród inwestorów, jednak jest to wciąż instrument bardzo spekulacyjny. Jego cena potrafi urosnąć i spaść nawet o kilkadziesiąt procent w ciągu jednego dnia. Zobaczmy. Na wykresie stworzę swój własny wskaźnik, który pokaże mi dzienne procentowe zmiany cen. Użyję do tego funkcji Indicator Glue, czyli dosłownie sklejacz wskaźników. Jako pierwszą serię podam ceny maksymalne Bitcoina, jako drugą serię ceny minimalne i jako operację wybiorę odejmowanie. Nadamy nazwę naszemu pierwszemu wskaźnikowi różnica. Narysujemy go na nowym panelu. Gotowe. Żeby przedstawić to w procentach, jeszcze raz użyję Indicator Glue. Teraz jako pierwszą serię podam mój wskaźnik różnica, a jako drugą serię ceny minimalne i wybiorę dzielenie. Wskaźnik narysuję na nowym panelu i nadam mu nazwę zmiany procentowe. Możemy teraz zobaczyć, że dzienne zmiany procentowe Bitcoina sięgały nawet 60%, a zmiany w wysokości 10 i 20% są niemal normą. Spróbujmy to wykorzystać i zbudujmy nasz pierwszy algorytm.
Wielu inwestorów stara się odszukać na wykresie różne formacje flagi, trójkąta oraz rysuje linię trendu. Algorytm może nam przypilnować miejsca przebicia wskazanej linii i zawrzeć transakcję w odpowiednim miejscu, nawet kiedy śpimy lub jesteśmy na spotkaniu. Ponieważ Bitcoin bardzo silnie rusza w dół lub w górę, po okresach swojego uspokojenia, taka strategia bazująca na wybiciu z formacji lub przebiciu linii trendu ma na nim sens. Narysujmy zatem na godzinnym wykresie Bitcoina linię trendu. Teraz zarejestrujemy ją jako serię danych i nadamy jej nazwę linia. Nasze sygnały wygenerujemy za pomocą funkcji cross. Jako pierwszą serię danych podamy ceny zamknięcia świeczek. Jako drugą serię wskażemy naszą linię. Kiedy cena zamknięcia przebija linię z dołu do góry, chcemy kupić. Wybieramy więc sygnał buy. Kiedy cena przebije z powrotem linię z góry na dół, chcemy zamknąć naszą pozycję. Wybieramy więc sygnał exit long. Naszą nową strategię nazwiemy przebicie linii. Zobaczmy teraz, jak wyglądają sygnały na wykresie. Widzimy, że cena zamknięcia kilka razy przebijała naszą linię i wracała, ale kiedy rynek mocno poszedł w górę, mieliśmy już kupionego bitcoina. Zobaczmy linię kapitału naszej strategii. Korzystamy z funkcji Equity Line. Jako cenę realizacji transakcji podajemy cenę zamknięcia świeczek. Wskazujemy naszą strategię, czyli przebicie linii. Widzimy, że początkowo kilkukrotne otwarcie i zamknięcie pozycji przynosi stratę, ale duży ruch bitcoina z nawiązką ją odrabia. Naszą linię na wykresie możemy oczywiście dowolnie zmieniać. Dostosujmy ją do bieżącej sytuacji rynkowej. Zapiszę teraz swoją strategię w moich strategiach, żeby ją później uruchomić. Pokazany algorytm pomaga mi kontrolować rynek i wprowadzać w życie własne analizy. Wielu jednak z Was chciałoby uruchomić robota bez konieczności analizowania wykresu. Zastanówmy się nad tym, co powiedzieliśmy o Bitcoinie. To rynek, który charakteryzuje się mocnymi ruchami po okresach swojego uśpienia. Wykorzystajmy to zatem. Na wykresie dodam dwa wskaźniki. Pierwszy z nich, highest, to wskaźnik maksymalnych cen. Wskazuję serię close, bo chcę, żeby były to maksymalne ceny zamknięcia świeczek oraz okres 48 godzin. Widzimy wskaźnik na wykresie. Drugi, lowest, to wskaźnik minimalnych cen zamknięcia z ostatnich 48 godzin. Jeżeli teraz nasza obecna cena będzie najwyższą ceną z ostatnich 48 godzin, to bijemy szczyty i chcę kupować. Wykorzystamy do tego funkcję greater less. Jako serię A podajemy cenę zamknięcia, a jako serię B nasz wskaźnik highest. Jeżeli cena zamknięcia jest równa, po angielsku equals, Najwyższej cenie chcę kupować i wybieram sygnał buy. OK, sygnały pokazały się na naszym wykresie. Podobnie zrobimy w przypadku sygnałów sprzedaży. Wybieram funkcję Greater Less. Jako serię A wskazuję cenę zamknięcia, jako serię B lowest. Kiedy cena zamknięcia jest równa najniższej cenie, generuję sygnał sprzedaży, czyli sell. OK. Teraz mamy na wykresie zarówno sygnały kupna, jak i sprzedaży. Możemy je połączyć w jeden algorytm przy pomocy funkcji join. Wywołujemy ją i wskazujemy nasze obie strategie Greater Less. Naszą nową strategię nazwiemy Minimax. Nasz algorytm zawiera dużo transakcji kupna, kiedy rynek idzie do góry, oraz dużo transakcji sprzedaży, kiedy rynek spada. My jednak chcielibyśmy mieć zawsze jedną pozycję, czyli kupić, kiedy powstanie pierwszy sygnał kupna, oraz zamknąć kupno i sprzedać na pierwszym sygnale sprzedaży. Przyda nam się do tego funkcja Single Signals, która filtruje powtarzające się sygnały. Wybieramy ją, wskazujemy naszą strategię Minimax oraz zaznaczamy opcję Reverse. Ta opcja mówi algorytmowi, że przy odwrotnym sygnale ma odwrócić pozycję z długiej na krótką i z krótkiej na długą. Gotowe. Nasz nowy algorytm nazwiemy Bitcoin Breaks. Używamy inspektora wykresu. Możemy ukryć inne sygnały i pozostawić tylko ostateczne sygnały z naszej strategii Bitcoin Breaks. Zobaczmy, jak radzi sobie nasz algorytm. Dodajmy do wykresu linię kapitału. Wybieramy Equity Line. Transakcje realizujemy po cenach z zamknięcia świec. Wskazujemy strategię Bitcoin Breaks. Załóżmy, że startujemy z kwotą 2000 dolarów i gramy jednym bitcoinem. Dodamy również spread w postaci 35 punktów. OK, nasza linia kapitału pokazała się pod wykresem. Nasz kapitał w wysokości 2000 dolarów udało nam się pomnożyć i przez rok do ponad 13 tysięcy dolarów. Tak, dobry wynik jest rzeczywiście związany z akceptowanym przez nas ryzykiem, które w tej chwili ocenimy. Oprócz zysków musimy przyjrzeć się stratom. Inwestorzy przyglądają się, jak wyglądały drawdown. Drawdown to strata i okres, który potrzebuje algorytm, aby odrobić straty i wrócić do swojego ostatniego maksymalnego kapitału. Popatrzmy na naszą linię kapitału. To są nasze drawdowny. Zwracamy uwagę na długość trwania drawdownu oraz stratę. Na przykład tutaj straciliśmy 50% kapitału, czyli ponad 5000 dolarów, a okres odbudowania strat trwał 91 dni. Widzimy zatem, że te parametry są bardzo ryzykowne. Przy kapitale 2000 dolarów, jeżeli zaczęlibyśmy stosować nasz algorytm w tym momencie, możemy stracić wszystko i nie mieć już szans na zarobek w przyszłości.
Pamiętajmy, że ochrona naszego kapitału jest podczas inwestowania kluczowym czynnikiem. Lepiej uruchomić 10 algorytmów na różnych rynkach i podzielić nasz kapitał na 10 części, niż ryzykować inwestowanie dużą kwotą tylko na jednym rynku. Zmieńmy nasz parametr w naszej linii kapitału. Przy kwocie 2000 dolarów kupujemy, a raczej kupujmy i sprzedajmy 1/5 bitcoina. Teraz nasze maksymalne drawdowny mają około 30%. Kolejnym interesującym inwestorów parametrem jest wielkość pozycji. Możemy ją sprawdzić przy pomocy funkcji Position Size. W formatce Position Size wskazujemy naszą strategię Bitcoin Breaks. OK. Pod wykresem pokazały się wartości Position Size i widzimy, że wahają się one od -1 do 1. -1 oznacza pozycję krótką, a +1 pozycję długą. Position Size naszej strategii wygląda w ten sposób, bo jak pamiętacie, zastosowaliśmy do jej budowy funkcję Single Signals, która eliminowała wszystkie powtarzające się sygnały z funkcji Minimax. Jak jednak wyglądałaby wielkość pozycji, gdybyśmy tego nie zrobili? Odkryjmy na wykresie sygnały strategii Minimax i zakryjmy wszystkie inne sygnały. Zobaczmy wielkość pozycji ze strategii Minimax. W formatce Position Size wskazujemy strategię Minimax. OK. Widzicie, że wielkość naszej pozycji powiększa lub pomniejsza się z każdym sygnałem. Teraz inwestor może ocenić, czy ma wystarczający kapitał, aby taki algorytm włączyć. Powiększanie i pomniejszanie pozycji nazywamy piramidowaniem transakcji. Inwestorzy, którzy wykorzystują tą technikę, często grają bardzo małymi jednostkami transakcyjnymi. Zamiast brać jeden łyk wielką chochlą, czerpią małymi łyczkami z łyżeczki. Kiedy dysponujemy automatyzacją i odpowiednią technologią, takie działanie ma sens. Opowiedzieliśmy o zysku i stracie i wielkości pozycji. Dodatkowo inwestorzy sprawdzają, jak często algorytm zawiera transakcje. W naszym przypadku to około raz na 2 lub 3 dni. Innymi parametrami strategii jest średni zysk na transakcję, średnia strata czy liczba transakcji stratnych i zyskownych. Stosowane są również bardziej zaawansowane miary oceniające na przykład gładkość linii kapitału. Teraz zapiszemy w moich strategiach algorytm Bitcoin Breaks. Przeniesiemy nasze dwa algorytmy, czyli Bitcoin Breaks oraz przebicie linii do kontrolera strategii i uruchomimy je na naszym rachunku. Gotowe. Na koniec pokażę Wam bardzo interesującą strategię na Bitcoina, którą możemy zaliczyć do strategii arbitrażowych. Jak wiecie, Bitcoinem handluje się na wielu różnych giełdach, a różnice cen na nich dochodzą często do kilku procent. Zobaczmy, czy da się na tym zarobić. Wykorzystam w tym celu indeks średnich cen Bitcoina publikowany przez giełdę BitMEX.
Zrobimy bardzo prosty algorytm, który potrafi zrobić już każdy z Was. Kiedy cena na BitMEXie przecina średni indeks cen z góry na dół, wtedy kupujemy. Kiedy cena na BitMEXie przecina średni indeks cen z dołu do góry, wtedy sprzedajemy. Do budowy tej strategii wykorzystaliśmy dwie funkcje, cross i single position. Zobaczcie linię kapitału tej strategii arbitrażowej. Bardzo podobnie wyglądają wyniki tego algorytmu na Ethereum i innych najbardziej popularnych kryptowalutach. Jeżeli ten temat Was zainteresował, to zarejestrujcie się w serwisie exeria.com, napiszcie do nas, a przyślemy Wam dodatkowe materiały i informacje. Zapraszamy do kolejnego odcinka o algorytmach, w którym podzielimy się ciekawymi pomysłami.
To tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. W kolejnym materiale porozmawiamy o zestawie algorytmów działających na różnych parach walutowych, czyli ten poziom skomplikowania z lekcji na lekcję będzie szedł w górę. Pamiętaj o tym, żeby subskrybować ten kanał, jeżeli uważasz, że materiały na naszym kanale są oczywiście wartościowe. Dodatkowo zachęcam do zakupu magazynu Inwestor. Roczna prenumerata z kodem rabatowym ZŁOTO. Pisane bez polskich znaków, a więc ZLOTO, to 79,76 plus koszt wysyłki, średnio miesięcznie 6 zł za wartościową wiedzę na temat inwestowania w różne segmenty nie tylko rynków finansowych, ale między innymi opisujemy też rynek nieruchomości, ewentualnie magazyn do nabycia w salonach prasowych Empik w całej Polsce. Ja zachęcam do skorzystania z prenumeraty, dlatego że do prenumeraty e-book plus oczywiście świetna cena, plus nagrania z webinarów są darmowe, co oznacza, że wartość gratisów to około 170 zł, a dodatkowo mam dla Ciebie jeszcze jedną propozycję edukacyjną, stricte edukacyjną, a więc zapraszam Cię do dołączenia do rocznego edukacyjnego projektu Akademia Inwestora, w którym będę jednym z prowadzącym, tym głównym, natomiast to nie oznacza, że ja będę prowadził tylko te lekcje, bo o co chodzi w Akademii Inwestora? Co tydzień pojawiać się będzie materiał wideo, artykuł, test plus zadanie domowe, taki zestaw dla inwestora mówiący i opisujący dany temat. Jakie to są tematy? Rozpisane zostały w lekcjach, które oczywiście jeszcze zostaną doszlifowane i one delikatnie mogą się zmienić, ale ich liczba się nie zmieni, czyli dokładnie raz w tygodniu przez rok. Taka edukacyjna dawka będzie skierowana do uczestników. Cena wyjściowa to 500 zł, ale jak widzisz, ona już jest delikatnie wyższa, bo z każdą kolejną sprzedaną sztuką tego szkolenia cena rośnie o jedną złotówkę. To oczywiście nagroda dla tych, którzy dołączą do projektu jeszcze w przedsprzedaży, bo kurs startuje z dniem pierwszego tygodnia września dokładnie, mniej więcej między 3 a 4 września pojawią się pierwsze materiały w ramach Akademii Inwestora, czyli prenumeruj magazyn, Albo lub, albo i to i to, czyli Akademia Inwestora jest również skierowana do ciebie. To nie jest szkolenie, które zrobi z ciebie milionera. To nie jest szkolenie, które pokaże ci, jak zarabiać $300 miesięcznie, dziennie czy tygodniowo. Już nawet nie wiem, w jaki sposób tego typu produkty są sprzedawane, ale mniej więcej szkolenia z inwestowania, przynajmniej ich marketing tych dolnych lotów tak wygląda. Tutaj skupiamy się na faktach, na rzeczach niepodważalnych, a więc nie będzie tam strategii opartych o powiedzmy 2-3 miesiące trendu wzrostowego na złocie, więc czegoś takiego absolutnie nie dotykamy. Akademia Inwestora ma być w 100% merytoryczna i podparta tylko i wyłącznie faktami. To tyle ode mnie i zapraszam do kolejnego materiału na naszym kanale FXMAG, na którym znajdziesz mnóstwo darmowej wiedzy.